No siemaneczko, witam wszystkich na naszym kanale. Tak, wiem, teraz tych filmów jest troszkę mniej, no ale niestety, moi drodzy, tak to czasem w życiu bywa, że są rzeczy ważne i ważniejsze, ale już wam tutaj nie będę się żalił. Obiecałem wam, że nagram filmik z naszej strefy pustynnej, więc dzisiaj takowy wam nagram. Przejdziemy sobie po kolei po tych juczkach. Dla tych, którzy są nowi na naszym kanale, no to przypomnę wszystkie nazwy tych roślin. No i tam co niektóre pomierzyłem, więc wam powiem też, ile od zeszłego roku te juki urosły, bo niektóre naprawdę urosły dość sporo. Także już nie przedłużam. No i co? No i tradycyjnie zapraszam do oglądania. Więc zaczynamy od samego początku naszej ala pustyni. Mamy jukę Gloriosę Variegatę. Bardzo fajnie sobie tutaj rośnie, choć nie ma tutaj za dużo światła, bo jest to, moi drodzy, strona zachodnia. Obok niej bardzo blisko posadzona zwykła Gloriosa. Jest to sadzonka z naszej tej tutaj Gloriosy. Po prostu wypuściła sobie z boku nowe juczki, żeśmy je porozsadzali i tak sobie ładnie lecą. Tutaj mamy jukę Elatę. Jest to była to bardzo malutka sadzonka. Kiedyś takie dostałem. Zresztą możecie zobaczyć w naszych starszych filmach, bodajże z zeszłego roku. Dostałem takie malutkie juczki i one zimowały w gruncie u nas bez jakiegokolwiek okrywania, bez grzania, bez niczego, a było ponad minus 20 i one sobie bez szwanku wytrzymała juka Elata. Tak samo tutaj ta juka Rostrata, to były naprawdę maleńkie, no można powiedzieć 15-centymetrowe sadzoneczki, a już mają około 40 cm, także bardzo fajnie. Lecimy dalej. Gloriosa variegata, kolejna nasza juczka. Tutaj natomiast mamy z boku zwykłą jukę filamentosę bodajże, dwukolorową, o ile się nie mylę. Kolejna Gloriosa variegata. Jak widzicie, mamy ich sporo. Tutaj jest kolejna juczka rostrata, właśnie z tych malutkich, które sadziłem w zeszłym roku, które dostaliśmy. No i patrzcie, tutaj jest nasza ta stara, że tak się wyrażę, Gloriosa. Chyba ze 4 lata już ją mamy. Poszła na kilka głów, co można zobaczyć. Na razie może ona nie wygląda zbyt spektakularnie, ale myślę, że jak te głowy gdzieś tam bardziej rozgałęzią, to to wszystko nabierze oka. No i pod spodem są małe gloriosy. Tak jak wam mówiłem, już część żeśmy kiedyś rozsadzili. Tutaj jest między innymi też od niej dziecko, więc troszkę tych juczek z niej mamy.
Z tyłu mamy jakieś dwie juki, które mama przywiozła z Chorwacji w zeszłym roku. Co ciekawe, przezimowały w gruncie również bez żadnego zabezpieczania. Nie powiem Wam, jaka to jest nazwa. Mówiła, że tworzą pień, dlatego je zabrała, więc czas pokaże, zobaczymy jak będzie. Lecimy dalej. To jest juka bodajże Shotty lub nie wiem jaka, albo jakaś krzyżówka. Ciężko mi powiedzieć. Kolejna rostrata z tych, o których Wam wspominałem, z tych maleństw. Następna juka Gloriosa variegata. One były zimowane nawet bez daszków, więc fajnie sobie poradziły tej zimy, mimo że była ta zima bardzo wilgotna. Tutaj mamy Gloriosę Lone Star, odmiana o takich szerszych liściach. Takie liście ma troszeczkę składające się w łódeczkę. No minusem tej rośliny jest to, że każdy deszcz ona sobie zbiera do środka i może to powodować gnicie zimą. U nas miała daszek, więc tego opadu po prostu nie miała. Tu mamy dwie juki, znowu tak jak mówiłem, no ciężko powiedzieć, zwykłe juki w hipermarkecie kupione. Albo to jest filamentosa, albo to jest jakaś guard, już nie pamiętam. Tamta z tyłu tak samo. Lecimy do kolejnych roślin pustynnych. Dasylirion serratifolium, wersja zielona <laughs> w tym przypadku. Bardzo fajnie rośnie, konkretna szysza. Konkretna, kupiona kiedyś w Tropiarcie za bezcen praktycznie, a pod spodem jakiś gatunek kaktusa, nie powiem Wam jaki niestety. Z tyłu mamy kolejnego przedstawiciela trawy drzewiastej, Dasylirion longissimum. On jest taki troszeczkę przypominający trawę, troszkę taki można powiedzieć rozwalony, ale widzę, że grubnie mu pień, więc może nie idzie na wysokość, ale nam ta roślinka po prostu robi się taka bardziej gruba, bardziej okazała. Tutaj mamy Hesperolae parviflora. Jest to taka trawa, która pochodzi z Meksyku. Wytrzymuje bardzo duże spadki temperatur i co ciekawe, bardzo ładnie kwitnie i te kwiaty się dość długo utrzymują, także mogę Wam polecić ją. Tutaj mamy kolejne dziecko od wspominanej wcześniej Gloriosy. Lecimy dalej. Tu jest kolejny Dasylirion wheeleri. Patrzcie, ile wypuszcza nowych liści w środku. Wersja niebieska, czyli taka, jaka powinna być. No a tutaj tej pani chyba Wam nie muszę przedstawiać. Jest to Washingtonia robusta. No, ma już, nie wiem, z 2,5 metra więcej. Koło 3 metrów myślę. Muszę zmierzyć z ciekawości. Jedna z najszybciej rosnących palm. Także jak się zastanawiacie nad zakupem takiej palmy, polecam kupić, co dziwne, ale małą palmę. Nie kupujcie dużych, tak jak w przypadku Trachycarpusa, tylko kupcie sobie taką, żeby już miała jakiś pień, kilka liści I wtedy się tą palmą zdecydowanie dłużej nacieszycie, bo jak można zobaczyć na tym przykładzie, strasznie szybko ona rośnie. Może też nagram o niej osobny film, ile ona nam urosła od posadzenia. Jest u nas 3 zimy, ale powiem Wam, że jednokrotnie przekroczyła już wysokość pnia, jak żeśmy ją sadzili. Miała bodajże 90 cm pień, a teraz już jest 1,80 m albo i więcej. Ale to nagramy w osobnym filmie. Lecimy dalej z roślinami pustynnymi. Tutaj jest agawa striata, też pochodząca z Meksyku. Bardzo przypomina jukę rostratę. U nas rośnie w donicy, a na zimę zabieramy ją po prostu do domu. Z roślinami pustynnymi jest o tyle fajnie, że w domu wiecie, no zazwyczaj jest tak, że jest dość suche powietrze, a im to jak najbardziej pasuje zimą. Także sobie fajnie w domu zimują. Lecimy dalej. To akurat nie jest roślinka pustynna, to nawet Wam nie będę mówił. No i tutaj po kolei mamy kolejną jukę, ciężko powiedzieć jaką, marketową. Tutaj natomiast z boku jest juka aloifolia. W zeszłym roku tak szybko leciała z tym wzrostem, że po prostu nie nadążałem mierzyć, <laughs> ile ona urosła. Natomiast w tym roku troszeczkę zwolniła, ale od zakupu, czyli miała około 45 cm, w rok czasu jest metrowa, więc sami sobie możecie ocenić, czy dużo urosła, czy mało. Z tyłu mamy jukę elatę, 2,40 m, 2,30 m ma. Dopiero w tym roku zaczęła wypuszczać nowy środek, co można zobaczyć tam. I głowę też również zaczęły wyrastać nowe liście. W tym roku znowu kwitła, ale obcięliśmy kwiat, żeby po prostu jej troszkę pomóc, bo kwiat niestety, ale taką jukę osłabia. Z tyłu mamy no niestety jukę, która prawdopodobnie no po prostu nie przeżyje, tak? To jest juka hydra. Coś jej po prostu dolegało, nie wiem, czy złe zimowanie, złe miejsce sadzenia. No zaczęła nam gnić, mogliście zobaczyć na wcześniejszych filmach. No czasem tak bywa, moi drodzy, nic z tym się nie zrobi. Więcej wam o niej nie będę opowiadał. Ta jedna odnoga, która została, też już ją zaczyna brać, także no trudno, nic się z tym nie zrobi. Lecimy dalej. Kolejna przedstawicielka jest juk. Jest to juka Treculeana. Urosła 20 cm od zeszłego roku. Tutaj mamy jukę rostratę, naszą największą. Ona urosła 45 cm przez 3 lata, 4 lata. Lecimy dalej. Jedna z szybciej rosnących juk też, juka filifera. Ona od zeszłego roku urosła 30 cm. Zobaczcie, jakie szpadle. Mega ostra, także przy małych dzieciach raczej nie wskazana.
No, tutaj jest kolejna fajna juczka i kolejna juka, która mega szybko rośnie. Juka rigida. Patrzcie, jaka ładna korona. Ona urosła 45 cm od zeszłego roku, także no w cholerę. Lecimy dalej. Agawa ovatifolia, przesadzana. Radzi sobie. Tutaj mamy jukę faksonianę. Też dość fajnie wygląda. Wszystko elegancko. Przejdźmy tutaj może troszkę do tyłu, tylko muszę uważać, żeby się nie pokłuć. Tutaj mamy kolejną agawę, nasza najstarsza agawa. Zobaczcie. Kolejne juki rostraty. Jedna, druga. No i z tyłu mamy opuncje, różne gatunki. Tutaj jest cylindroopuncja, taka krzaczasta. Lecimy dalej. Uwaga, muszę zabrać klapek, bo kurczę zgubiłem klapek, a nie chcę się pokuć. <laughs> O, lecimy. Zobaczcie, na naszej pustyni też jakiś bawół wpadł. Także jest to pełnoprawna pustynia, jakby ktoś się zastanawiał. <laughs> Lecę dalej. Kolejna trawa, którą wam wcześniej pokazywałem. Hesperolae parviflora, taka większa kępa. No i zobaczcie, doczekaliśmy się jakiegoś owocu. Także czy to będzie jakieś nasiono? Nie ciężko powiedzieć, raczej to jest owoc. Tak jak mówię, fajna roślinka, bo dość długo kwitnie. Tutaj mamy kordylinę australijską, która oczywiście gatunkowo nie pasuje do tej strefy pustynnej, no ale ona została posadzona ze względu na to, że nie mieliśmy jej raz gdzie dać, a dwa, żeby trochę podwyższyć tutaj tą strefę. Też kwitła i też ma kilka głów, ciężko powiedzieć ile, ale myślę, że ze 4 na pewno. Pod spodem jest też kordylina, z tym, że czerwona. I ona będą razem po prostu zimowane. Jak już jesteśmy przy tych palmach, to wam jeszcze pokażę Trachycarpusa wagnerianusa, popularny Wagner. To też można powiedzieć, że naoglądał się w Waszyngtonie i przyspieszył tak ze wzrostem, że szok. Też ta palma urosła, no myślę, że z metr pnia u nas, a jest z 3 lata w gruncie, także też dość szybko. Tak to wygląda, zobaczcie sobie na ten. Miało być, zobaczcie na ten widok, ale niestety urwało mi film. Także się tak to wszystko prezentuje z daleka.
Cała ta strefa pustynna. Dajcie znać w komentarzu, co o niej myślicie, jak Wam się podobają juki. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie zimowania, czy po prostu uprawy tych roślinek, to też śmiało możecie pytać. Także ja Wam dziękuję za oglądanie, jeśli dotrwaliście do końca. No i cierpliwości <laughs> i zapraszam na kolejne filmy. Mam nadzieję, że się po prostu będą pojawiać w miarę, powiedzmy, regularnie. Także jeszcze raz dzięki i życzę Wam miłego po prostu. Do następnego. Hej!